Tusk wspomniał o tym na spotkaniu w Pabianicach, zresztą stąd dobrze pamiętam, chociaż tam mnie nie było akurat, że nie, on cierpi za tych ludzi, co tam są, za tych Pabianiczan i tych wszystkich pozwożonych silnych razem, co tam przyszli, to że on za nich cierpi, ponieważ on być może będzie musiał odpowiedzieć za tą walkę, którą toczy w ich imieniu. I jeszcze dalej poszedł sędzia Żurek w jednym z wywiadów, gdzie powiedział, że być może go właśnie posadzą, jakaś będzie zemsta PiSu, a być może będzie musiał mieszkać gdzie indziej. No, to jest takie...
Czyli jest to oficjalnie nikt o tym nie ośmiela się nawet głośno myśleć, ale gdzieś tam po cichu myślą. Witamy Państwa serdecznie.
Dzień dobry wieczór Państwu. A gdzie to Donald Tusk będzie miał wyjechać według profesora Dudka na wakacje? Gdzieś będzie jechał?
No, jak powiedział Kubie Wojewódzkiemu, ten kraj nazywa się nie ma takiej możliwości. A proszę Państwa, po partyjnym weekendzie witamy, bo którym no, nie będziemy ukrywać, że skupimy się głównie na przełomowym, łamiącym newsie o tym, że nowa partia powstała Donalda Tuska i to jest zupełnie nowa partia pod zupełnie nową nazwą, <laughs> która zupełnie tworzy nową jakość na polskiej scenie politycznej, a tu mamy taki dwugłos.
A.
No. Profesor Dudek, który naprawdę trudno powiedzieć, żeby zasłynął z jakiejś wrogości wobec Platformy Obywatelskiej i jej kandydatów, zwłaszcza prezydenckich, czy z jakiejś wielkiej sympatii dla PiSu, prognozuje, że jak dalej tak pójdzie, to Tusk będzie musiał uciekać z kraju, a Tusk przyjmuje zakłady, że nie będzie musiał uciekać z kraju, tylko że będzie dalej rządził, bo wygra wybory, bo państwo wszyscy en masse jesteście poza tymi, co kochają Kaczyńskiego, ale im też pensja wzrosła z łaski Donalda Tuska.
Rozumiem, że za czasów Kaczyńskiego wszystkim malały pensje, szczególnie temu elektoratowi w miastach Donalda Tuska, ale
Ale to jest, muszę ci powiedzieć, że od razu się, ja widzę, że Donald Tusk jest takim Europejczykiem 100%. Ale takim absolutnie kość z kości, krew z krwi, takim nie tyle Europejczykiem, co Unijczykiem. Bo na przykład oglądałem prezentację, co mało kto z Państwa, a ja zachęcam, że prezentację najnowszej strategii energetyczno-klimatycznej, która ma uczynić z Unii Gospodarczej największą potęgę przemysłową globu, naprawdę. I otwierał ją taki komisarz nowy, co się nazywa Wepke Hoekstra się nazywa.
jest taki, tak.
Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. I on powiedział tak, że Unia Europejska udowodniła, że troska o klimat idzie w parze z rozwojem gospodarczym.
I wszyscy ekonomiści po prostu takie oczy, nie? Bo akurat udowodniła coś przeciwnego. A Donald Tusk z podobną unijczykowatą pewnością mówi, wszystkie możliwe badania pokazują, że ludziom się żyje lepiej.
No i też Donald Tusk wierzy
I to tak lepiej, jak jeszcze nigdy lepiej nie było.
w jeszcze jedno badanie. On wygląda na to, że całkiem na poważnie potraktował sondaż Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, która jest znana z tego, że troszkę taka jest, no, jak szafa grająca. Kto tam wrzuci monetę i wciśnie przycisk, temu wyleci melodyjka. Natomiast Donald Tusk uznał to za uniwersalną melodyjkę, zdaje się, i ja się tak zastanawiam, czy nie zaczyna się pewien problem, ponieważ do tej pory no, Donald Tusk był znany jednak z tego, że pomimo, że zapewniał, że znacie mnie, ja jestem prawdomówny, jak ja coś powiem, to zrobię, to że było zgoła odwrotnie i jednak wszyscy zakładali, że on wie, że jest nie tak.
Mamy, to jest informacja o tym sondażu.
Czyli, że tak jest, tu jest...
Znaczy, sondaż był podwójny. Z jednej strony jak jest i tu wychodzi, że nagle Platforma ma 38%, oczywiście kosztem Lewic dwóch i Hołowni i PSL-u, które tam spadły tego. No to jeszcze powiedzmy, że jakoś się mieści. Prawda? A to jest taki wariant zupełnie realistyczny, czyli w scenariuszu, w którym lista koalicji tworzącej, jedna lista całej koalicji tworzącej obecny rząd, 46,73% głosów. Czy jak sondaż jest w setnych procenta, to już przy błędach to już słabo wierzę.
Ale właśnie do tego zmierzam, że zastanawiam się, czy Donald Tusk nie wierzy w ten sondaż przypadkiem tym razem, bo do tej pory wszyscy wiedzieli, że on kręci.
Nie wierzę w sondaże, których sam nie zamówiłem, jak powiedział kto?
Przeciwnicy wiedzieli,
Wipler chyba Przemysław, że?
tak jest. Tusk z kolei kiedyś mówił, nie wierzę w uspokajające sondaże, co tak naprawdę to samo oznaczało. Natomiast teraz, i wszyscy wiedzieli, tak naprawdę to przeciwnicy Tuska wiedzieli, że Tusk kłamie, bo mają odrobinę oleju w głowie. Zwolennicy Tuska wiedzieli, że Tusk kłamie, ponieważ uważali, że to jest taka sprytna metoda, żeby ograć pisiorów, bo w ten sposób razem z Tuskiem nabierzemy Tuska. No i należy założyć, że Tusk też wiedział, że kłamie. A w tym przypadku zastanawiam się, czy otoczenie nie zaczyna dziadka nabierać. Na zasadzie takiej, że tu mamy sondaże, już jest posprzątane i że on tak do świąt to, że zacznie naprawdę wierzyć w to, że Polakom się żyje lepiej, chociaż kłam temu kładłby jeden fakt, o którym wspomniałeś, bo tak naprawdę najważniejsza zmiana, do której doszło w ten weekend, to nie jest taka zmiana, że powstała nowa partia, ale że dokonała się kolejna próba likwidacji starej. Bo ten szyld, przecież oni są tak strasznie dumni z tej Platformy Obywatelskiej, ze swojego bazowego szyldu, z 8 lat rządów i z Donalda Tuska i z tego wszystkiego, co się działo. Ta ekipa jest tak strasznie dumna, że od kilku lat próbują za wszelką cenę pogrzebać ten szyld. Najpierw próbowali go schować pod tą koalicją obywatelską, roztopić tej koalicji obywatelskiej. Prikazy były wewnętrzne, żeby nie używać określenia Platforma Obywatelska, bo ludziom się źle kojarzy, elektoratowi, żeby nie kojarzyli tego z Platformą Obywatelską. Ale ponieważ i tak ludzie używali, i tak politykom się to Wymskiwało i gdzieś się nazwa pojawiła, to teraz postanowili zagrzebać tą nazwę już zupełnie i poszedł znowu kolejny prikaz, żeby tego nie używać.
Pamiętam, to mi się bardziej podobało, jak wymyślili nazwę POKO. POKO, znaczy było POKO, ale potem wyszło, że właśnie wszyscy zaczęli z lubością używać określenia POKO, czyli Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, taka wymyślili nazwę. I oni zaczęli mówić, że to należy wymawiać POKO, trochę jak sławna pani Bouquet z brytyjskiego sitcomu, która się nazywała Bucket, ale mówiła, że to trzeba czytać po francusku Bouquet. I to było, oni mówili POKO, a wtedy wychodzili posłowie PIS i mówili na nich POKO, ale <laughs> jakoś gdzieś to POKO się rozeszło. Słuchaj, mniejsza o nazwę. Mniejsza o nazwę. Ważny jest ten sondaż, który no niestety nie mieści się w tak zwanym trendzie. To znaczy OGB miało ostatnio parę trafień, zwłaszcza w kampanii prezydenckiej, ale może to właśnie dlatego wybrano właśnie OGB do tego, żeby taki sondaż zamówić. Ponieważ no, już dzień później pokazał się sondaż CBOS-u, w którym jest jak było. Platforma Obywatelska ma 32%, PiS 30%. Szczególną osobliwością tego sondażu jest, że tam Grzegorz Braun ma aż 10% w tym sondażu CBOS-u, i które tutaj ma 6 zaledwie w tych sondażach OGB. Ale się tak nie skupiajmy na sondażach. No, idea jest, tylko niestety jak wszystko, co u Tuska stara. Bo on tak te opowieści, że ludziom się żyje lepiej, ludziom się żyje dostatniej, że wszyscy się uśmiechają, że tego, no to już przepraszam, ale to już za pierwszego Tuska od 2007 roku słyszałem takie historie i za każdym razem jak człowiek sprawdził, ale tak konkretnie, no tak konkretnie to 46% Polaków w sondażach powiedziało, że im się żyje gorzej niż za rządów PiSu, a tylko 20 parę procent powiedziało, że im się lepiej żyje. No ale jak Donald Tusk dostał 30% głosów, to i 30% zadowolonych, to w zupełności mu wystarcza chyba o to chodzi.
No dobrze, ale jeszcze pozostając na chwilę przy tej tezie Antoniego Dudka, która rzeczywiście bardzo się kłóci z tezą Donalda Tuska, że zostanie. Bardzo ładnie to sformułował profesor Dudek na temat Donalda Tuska. Jakby to dotyczyło Zbigniewa Ziobry, myślę, że byłoby konkretniej sformułowane, albo Jarosława Kaczyńskiego, że będzie musiał wyjechać. Ale diagnoza jest, on to chyba w tym, że jest wyjechać.
Uciekać, uciekać, powiedział. Aha, wyjechać.
Tak, ale wspomniał o tym, Tusk wspomniał o tym na spotkaniu w Pabianicach, zresztą stąd dobrze pamiętam, chociaż tam mnie nie było akurat, że nie, on cierpi za tych ludzi, co tam są, za tych Pabianiczan i tych wszystkich pozwożonych silnych razem, co tam przyszli, to że on za nich cierpi, ponieważ on być może będzie musiał odpowiedzieć za tą walkę, którą toczy w ich imieniu. I jeszcze dalej poszedł sędzia Żurek w jednym z wywiadów, gdzie powiedział, że być może go właśnie posadzą, jakaś będzie zemsta PiSu, a być może będzie musiał mieszkać gdzie indziej. No, to jest takie...
Czyli jest to, oficjalnie nikt o tym nie ośmiela się nawet głośno myśleć, ale gdzieś tam po cichu myślą.
To jest jak z tym zamachem w Smoleńsku, gdzie o zamachu w Smoleńsku się przejęzyczał po freudowsku Sikorski z trybuny sejmowej i Tusk mówił o zamachu smoleńskim i redaktor Żakowski swoich gości pytał o zamach smoleński, choć oczywiście jak ktoś mówił, nie wolno było tak mówić, ale gdzieś tam widocznie w kółko się to kręciło w głowach.
Pytanie, czy są już rozmowy z jakimiś...
Więc my mamy do państwa pytanie w związku z tym, bo jak zwykle ogłaszamy naszą sondę i dzisiaj pytanie jest proste. Czy profesor Dudek ma rację, to znaczy pytanie, czy Tusk będzie musiał uciekać.
Czy Donald Tusk będzie musiał uciekać za granicę?
Tak, bo być może
Czyli tak naprawdę w tym pytaniu zawiera się wszystko, bo to jest też pytanie o to, czy przegra jednym słowem wybory i czy...
i czy przegra te zakłady, które jest gotów przyjmować, że je wygra.
Ale na drobne pieniądze się zakłada w tej sprawie.
Ale umówmy się, że nawet jakby się zamówił o duże pieniądze założył i przegrał te wybory, to już te pieniądze <laughs> były i tak będą jego najmniejszym zmartwieniem, które po przegranych wyborach, które by musiał zapłacić.
No, ja myślę, że akurat finansowo tam jakoś sobie radzi Donald Tusk. Z jakichś przyczyn ostatecznie rodzina wykonywała sporo telefonów po adwokatach, takich dość mętnych niektórych postaciach. Natomiast też zastanawiam się nad tym, czy...
Dzwonisz do różnych szemranych postaci, a potem się dziwisz, że cię nagrali. <laughs> To jest wielkie i to wielkie męczeństwo.
No tak.
Ja bym proponował, Wiktorze, żebyśmy się chwilę zastanowili nad kwestią tego, co w tym sondażu zostało podkreślone, że to jest sondaż co do hipotetycznej jednej listy. Bo jak mówię, Donald Tusk cały czas przywołuje stare pomysły. Jest trochę jak ten przysłowiowy stary pies, który się już nowych sztuczek nie umie nauczyć, ale stare mu cały czas wychodzą dobrze. Kalibabka, uwodziciel, prawda, trochę wyliniały, ale cały czas baby na niego lecą. Może już takie troszkę starsze. Dobra, nie brnę w metafory. Ten pomysł też jest pomysłem prastarym. Jedna lista, jak oni to nazywają od czasów Bieruta, obozu demokratycznego. Bo słuchajcie, że obóz demokratyczny, czyli jedna lista Tuska tak naprawdę. On będzie decydował, kto wypadnie z tej listy, ten wypadnie w ogóle. No i ja to, szczerze mówiąc, to wielkie przełomowe wydarzenie, jakim jest próba stworzenia nowej partii, czy też próba zakopania szyldu starej partii, odbieram, myślę, że nie przypadkiem ten sondaż został wykonany.
Szyldu, tak.
Nie była informacja, czy je zamówiła Platforma, ale chyba gdzieś tam z tych kręgów zamówienie wyszło, bo nigdy OGB sam z siebie nie robił sondażu dotyczącego, ani nikt inny nie robił do sondażu od dawna już dotyczącego jednej listy, bo tego pomysłu nie było. To znaczy, to cośmy oglądali, ten wstęp Donalda Tuska, że on się zakłada, że wygra wybory, to jest, że jest pewna ofensywa polityczna. I to odnotujmy, bo to jest rzeczywiście... Wreszcie Donald Tusk pozbierał się po przegranych wyborach prezydenckich i ma jakiś pomysł. Jest to co prawda stary pomysł, ale pomysł jest taki, że jak to proletariusze, ten jak to Czesi mawiali golodupki hop do kubki, prawda, że wszyscy mają na tę jedną listę i jedna lista wygra z PiS-em i pozwoli ocaleć przy władzy.
I tak naprawdę trochę o tym dzisiaj chcemy z Państwem porozmawiać do końca, ponieważ dzisiaj chcieliśmy się zastanowić nad tym, czy to wyjdzie Donaldowi Tuskowi, czy będzie musiał uciekać, czy też jakiegoś rodzaju tego rodzaju manewry socjotechniczne doprowadzą do tego, że jednak uda mu się zmamić część społeczeństwa, a także wykończyć koalicjantów, bo tak naprawdę no, w tym momencie pomysł jest jasny.
Taki jest pomysł, no.
Chyba jednolity i musi tak już być. To, czym straszono tych wszystkich koalicjantów i tych wszystkich panów ministrów, i tych wszystkich panów wiceministrów, i to całe towarzystwo po spółkach.
Przypomnę, przepraszam Wiktorze, przypomnijcie sobie Państwo, w Onecie 3 miesiące po objęciu władzy, po 13 grudnia, bo przecież ta koalicja jest koalicją 13 grudnia tak naprawdę, 3 miesiące po 13 grudnia była narada aktywu gdzieś pod Warszawą, pamiętam, w którejś z tych takich turystycznych miejscowości i Onet, wyciek nastąpił i Onet publikował, że tam Donald Tusk im mówił, jak przegramy, czyli jak nie będziecie posłuszni, to wszyscy na tej sali pójdziecie siedzieć.
Siedzieć, tak.
Zwracam uwagę na to pójdziecie, bo to było takie te, albo my ich, albo oni was, prawda?
No.
To wy pójdziecie, nie mówił pójdziemy. No ale przepraszam, przerwałem ci.
Do tego jeszcze dotrzemy, bo rzeczywiście taktyka Donalda Tuska jest taka, zresztą typowa dla różnych no, takich organizacji żyjących z przemocy i to niekoniecznie legalizowanej, że jak najwięcej osób trzeba wciągnąć w pewien system, żeby one nie miały nic do stracenia. I ja myślę, że do tego jeszcze dojdziemy, bo to jest rzeczywiście dzisiaj robione na potęgę. Natomiast wracając do kwestii wspólnej listy, no to oczywiście pomysł jest taki na zaoranie tych wszystkich małych i pościąganie troszeczkę, czego tam się da, ale to nie jest tak, że ściągnięcie wszystkiego, ponieważ jest już tak z korytem, że jest nawet jeżeli jest bardzo ogromne, a gigantyczny deficyt budżetowy, gigantyczne zadłużenie wewnętrzne państwa, no gdzieś zyski spółek, których nie ma. Czyli jakiś inny biznes, który zarobił zamiast tych spółek, bo to bez przesady, to nie są usługi, ani praca, ani działania, które znikają w gospodarce globalnej. I teraz co się stało z tym wszystkim? No część gdzieś zmarnotrawiono, część się rozpłynęła, ale część zarobiła, więc oczywiście żup z perspektywy Platformy jest ogromny, im gorzej nam, tym on być może się tym bardziej rozciąga. Natomiast nie zmienia to faktu, że jest skończony. I tam jest cała masa aparatu, która mówi, my mamy dosyć karmienia tych PSL-owców, my mamy dosyć karmienia tej lewicy, mamy dosyć karmienia tych jakichś cwaniaków od Koboski i Hołowni. Wynocha, my chcemy to wszystko wziąć.
Ale
W związku z czym no, jedna lista, czyli pozgarnianie tam troszeczkę tamtych ludzi, zgarnięcie przede wszystkim elektoratu, metoda stara jak świat, biedny Tusk, rodzinę mu prześladują, pani Sznep Wysockiej matkę, no generalnie wszyscy prześladowani, jednoczymy się wokoło Tuska i nienawidzimy Kaczyńskiego, w związku z czym nie myślimy o niczym innym, tylko nienawidzimy Kaczyńskiego i powstaje jedna lista pod jednym Tuskiem, taka, tak i rzeczywiście taka, jak to Rafał mawia, gdy dykta Tuska powstaje.
słuchaj, tylko ja widzę słabe dykta Tuska, ale lista dykta Tuska, widzę tutaj pewne impedimenta, że tak powiem po staropolsku, bo po pierwsze, Doświadczenie już pewne istnieje, bo tak, jednej listy obozu demokratycznego spróbował Schetyna, chyba wtedy jeszcze był szefem PO i właśnie potem musiał odejść. To miała być do wyborach europarlamentarnych, więc może takich, których Polacy nie uważają za bardzo ważne, ale tym bardziej sądzono właśnie, że jedna lista wszystkich antypisowskich ugrupowań zmiażdży. To była ta, że ona miała dosłownie zmiażdżyć, miała dostać 40 parę procent, bo tak z prostej arytmetyki policzenia tych wszystkich partyjek razem wyszło, że tak się te punkty procentowe doda, to wyjdzie, żeby miała co najmniej 10-15% przewagi nad PiS-em. Ostatecznie dostała mniej, cała ta jedna lista więcej, mniej niż PiS dostał, a gwiazdą jednego sezonu się wtedy Robert Biedroń okazał, który zresztą bardzo dobrze to potem zmonetyzował, bo on wyszedł z tej listy i zgarnął elektorat lewicowy. Analogiczne doświadczenie było na Węgrzech, gdzie też powstała antyorbanowska lista od Jobbiku, czyli takiego jakby ruchu narodowego ichniego, po ichniejsze SLD i ichniejszą partię Razem. I też ta lista przegrała, ponieważ co się dzieje, jak się robi jedną listę? Ludzie z jakichś tam rozmaitych środowisk, którzy gotowi są poprzeć element koalicji, nie są gotowi głosować już na tę jedną listę na Tuska. Na przykład, jeżeli by powstała ta jedna lista, to ja dlaczego nie wierzę w ten sondaż OGB? Bo w nim jest bardzo słaby wynik partii Razem. Ja jestem głęboko przekonany, że jeżeli lewica czarzasta pójdzie na jednej liście z Tuskiem, to elektorat lewicowy w większości przejmie lewica zandbergowska. I tak samo z PSL-em, który już wtedy doświadczył, właśnie wtedy ta jedna lista w wyborach europarlamentarnych, przypominam, to śmiano się, prawda, że z PSL z lewicą na jednym tym, że tęczowe gumofilce będą sobie <laughs> kupować, czy coś takiego. PSL wtedy najbardziej dostał po uszach, bardzo źle wypadł i odebrał już tego to, że nigdy więcej nie wolno. Zresztą już Kosiniak-Kamysz zapowiedział, że żadna wspólna lista. Jeszcze nawet nieoficjalnie nie zapowiadał, już powiedział, że PSL wystartuje jako PSL. Znaczy jako coś innego, bo oni nigdy startują jako PSL, ale osobno.
No poza tym jest jeszcze jedna rzecz, że ten sondaż, jeżeli by mu wierzyć, jeżeli on by się przełożył frekwencją na wybory z 2023 roku, to w sumie partie koalicji 13 grudnia otrzymałyby mniej więcej podobny wynik jak w wyborach prezydenckich, parlamentarnych. Co jest absolutnie niemożliwe. Pokazują to i wybory prezydenckie, i wszystkie inne sondaże, że ta formacja straciła 6-7%, jakby od której strony by na to nie patrzeć. I w związku z tym raczej marnie to wygląda, ale to nie znaczy moim zdaniem, że marzenia Tuska są marzeniami ściętej głowy. Bo nawet przy dużo słabszym wyniku, to zresztą Marcin Palade na to zwraca uwagę, no jeżeli Tusk stworzy tą jedną listę, to ma pewną szansę. Tą szansą jest po pierwsze słaby stosunkowo słaby wynik PiSu, na który PiS ciężko pracuje i jeszcze do tego dojdziemy. I sytuacja, w której nie wchodzi Braun, ale przy skrajnym wyniku. Braun uzyskuje...
Ale Braun w 4 czy 5 ostatnich sondażach Braun ma mocne 6%.
No a to jest kwestia jeszcze struktur kampanii wyborczej, więc...
A moim zdaniem będzie miał Braun jeszcze więcej teraz po piątce, znaczy po tym, jak PiS znowu wdepnął w te same grabie, bo Jarosław Kaczyński kocha zwierzątka i nie pamięta o tym, że ma elektorat na wsi, który ten elektorat już PiS ukarał, bo dlatego PiS stracił władzę, że elektorat w tych obszarach pisowskich po prostu była słaba frekwencja. Nie poszedł, bo się wkurzył za te... I teraz im zagłosowali za hodowlą, za zakazem hodowli zwierząt futerkowych i Braun ma kolejne 2% moim zdaniem.
No to jeżeli Braun ściągnie... No to jeżeli to na to samo wyjdzie. Paradoksalnie w sytuacji może być fatalnie, zarówno jak Braun dostanie za dużo, jak i za mało, bo jeżeli dostanie dużo, to ściągnie te odhoncie, który powoduje, że jeżeli Braun dostanie więcej i ściągnie PiSowi, to te głosy się rozłożą i będzie ich mniej w stosunku do Koalicji Obywatelskiej, a jeżeli nie wejdzie Braun, to z kolei większość puli Brauna zgarnie zwycięzca, który może być wtedy Koalicja Obywatelska.
No bo mówisz o tak zwanej metodzie D'Hondta, który to jest bardzo ewangeliczne. Tak. Jeśli ktoś...
Dlatego na miejscu pisowców bym się wziął bardziej do pracy i szczególnie w niektórych obszarach szukał nowych twarzy.
To do tego wrócimy za chwilę, tak jak powiedziałeś. Jeżeli państwo chcą zrozumieć metodę D'Hondta, to ona polecam słowa Ewangelii. Ci, co mają dużo, dostają jeszcze więcej, a ci, co mają mało, mają zabrane i to, co tak dokładnie tak, jak to Ewangelia zapowiada. Także D'Hondt jest bardzo chrześcijańską doktryną. Ale tak mówiąc zupełnie poważnie, to ja widzę jeszcze jedną. To ja się trochę będę bawił w adwokata diaboli. Widzę jeszcze jedną słabość na przykład tego zjednoczenia, które się dokonało w sobotę zjednoczenia Platformy Obywatelskiej z fikcyjnymi bytami. Znaczy nawet Nowoczesna już nawet nie była bytem, bo ona w zeszłym tygodniu oficjalnie się samorozwiązała, czego nikt nie zauważył, ale był taki news. Więc te fikcyjne byty...
Proszę Władysława, to najważniejszy zjazd zjednoczeniowy od 1948 roku.
Tak, to na pewno. <laughs> Tylko że no te byty właśnie, żeby tę fikcję stworzyć, że to jest jakieś poważne zjednoczenie z jakimiś realnie istniejącymi bytami, a nie z partiami politycznymi, które całe obie się na jednej kanapie zmieszczą i to nie za dłużej. To tam podpisali takie umowy, że mają zagwarantowane członkowie Nowoczesnej i Inicjatywy Polskiej miejsca jakieś w tym. Nieważne, że jakie mają miejsca, choćby to były miejsca szatniarza. Partia jest poukładana w regionach, w powiatach. To jest bardzo, tam się żrą między sobą, gdzie te mopsy rozmaite do tego, tam, no to wiadomo, partia jest po to, żeby doić, nie? I teraz do tych wymion się dosiada jakaś kolejna osoba, której w ogóle tam nie znają, ale mówi, ja tu przyjeżdżam, bo jestem z partii Inicjatywa Nowoczesna i my tu mamy zagwarantowane od pana Tuska, że mamy miejsce, prawda, dawajcie kawałek tego tortu i nam. No i to się nie spodoba.
Że silne oczywiście capo di tutti capi, które tam tupie na nich, mówi, morda w kubeł, mówię, że tak ma być, to tak ma być, to wymusi to. Ale jeżeli pozycja Tuska stale jest kwestionowana, podważana, że może nie on, może Sikorski, bo jednak te sondaże to nie pokazują, że Polakom się żyje lepiej, ale pokazują, że ponad połowa Polaków w każdym sondażu, czyli także wyborcy, którzy głosowali na tę koalicję, chciałaby innego, już kogoś innego niż Tusk, to ja nie wiem, czy on zapanuje nad pewnym fermentem, jaki w partii stworzy, że się na zasadzie zjednoczenia naraz teraz dzielcie się z jakimś Hołowni, z jakimś PSZN.
Poza tym, nie no, kończąc tym nieszczęsnym sondażem, taka naiwność naszej polityki i wiara też to, jak dziennikarze chętnie biorą udział w tego rodzaju grach, czy nie wiem, czy influencerzy medialni, bo tak bardziej bym to towarzystwo nazywał, no jest jednak przerażająca. I jak oni mają pretensje do jakichś komentatorów takich nieautoryzowanych z mediów społecznościowych, którzy mają rzeczywiście bardzo dobre diagnozy, to wynika to tylko z tego, że są takimi niedojdami albo ludźmi sprzedajnymi, że nie potrafią postawić diagnoz słusznych. Bo jeżeli ktoś wierzy, że tuż przed zjazdem zjednoczeniowym, gdzie Donald Tusk będzie namawiał wszystkich tych, nie tylko zlikwiduje swoją starą nazwę, nie tylko będzie jednoczył to, co ma, właściwie nie wiadomo jak, ale będzie równocześnie rozpoczynała się propaganda na rzecz zaorania koalicjantów i ściągnięcia ich elektoratu, a także jakichś do tylu polityków, ilu trzeba, żeby ich zaorać, to i równocześnie pojawia się zupełnie sensacyjny sondaż, który działa wbrew arytmetyce, znanej arytmetyce politycznej, że dodawanie bardzo rzadko daje punkt dodatni, a z reguły dodawanie w polityce się nie sprawdza, sprawdza się ujemnie. Czyli że 3 dodać 2 nie daje 5, tylko mniej. A tutaj, że się to wszystko zlicza i Tuskowi jeszcze wychodzi nagle do przodu. I na tym sensacyjnym, takim sondażu, jaki się nigdy nie zdarzał, nagle na tym bazują i na tym obliczają to i nie ma tej refleksji, a przynajmniej wśród wielu z tych ludzi nie ma tej refleksji, że z tym sondażem coś jest nie tak i to jest po prostu wielka chucpa, no to po co, no po co w ogóle ludziom takie media, no?
<laughs> Wiktorze, ale wiadomo, że sensacyjny sondaż, czy przełomowy sondaż, częściej się używa słowa sensacyjny, to jest clickbait tak zwany, czyli po prostu hasło, o, jest sensacyjny sondaż, ile razy ja już to pamiętam, jak już jest kompletna posłucha i media nie mogą coś tam, mają hasło, o, sensacyjny sondaż, coś tam, no każdy z ciekawości kliknie, co to za sensacja i clickbait działa.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.